Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony FuriaN, witam was w kolejnym let's playu na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się w grze Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście, ze mną Mewa,
Siema.
Działek
Siemanko.
yy, i dzisiaj akcja Obornik. Yy, Działek będzie pojeżdżał sześćdziesiątką, czy to pięćdziesiątka piątka.
Pięćdziesiątka piątka to jest.
Ja Zetorem sześćdziesiąt dziewięć jedenaście, a Mewa będzie nas ładował ładowarką Merlo Turbo Farmer.
Ty, a przecież ja bym cię, jak ci to nakipruję całe, to się zasypię tym.
No, to najpierw to za... wysypał. Jeszcze pół łyżki.
Dobra, to czekaj. Ja pierd- Wiedziałem, że tak się stanie.
O Jezu.
O Boże.
<chuckles>
Czekaj. Czekaj, ja se, ja se to zrobię na spokojnie. O, tu se wezmę.
Wiesz, które pole, nie?
Cyk.
No wiem. No spokojnie. O co chodzi?
Dobra, na razie.
No.
Noga na gazie.
Na razie.
Czekaj, czekaj, zanim podjedziesz, ja sobie to zbiorę.
To ja, czekaj, to ja to sobie nawrócę spokojnie. Czekaj, bo ja tu łuku takiego nie wezmę. Więc zostawiam. O, dobra. Wystarczy ci?
Dajesz.
Tak daleko?
No, ja cię zasypię. To jedno sztachetko.
Teoretycznie tu wjazdu nie było, ale ja miałem.
Ty, czekaj, czekaj, ty. Czekaj, Szymon.
Aha, ra-, no dawaj.
Ja, ja se z tobą na błotniku pojeżdżę. Bo się będę nudził. Hopa. Albo tu.
To pole nie należy do ciebie. Jak ja kocham tego farminga.
To kup.
Dobra.
A one jest kupione.
To pole jest kupione, ten farming jest taki zbagowany. Dlatego nie mam zbytnio chęci w niego <laughs> grać. Yy, czekaj, ja się tu będę przycinał. O, wy to lubicie takie zapachy, co?
Nie.
Nie wiem, ja tam se jeżdżę z yy, działkiem. Na pięćdziesiątce piątce.
Aha. Tu, za-, zaraz.
No mówię, że nie rozrzucisz tam, bo jest ten błąd. Musiałbyś jechać obok mnie, tak jak ja pojechałem.
Mewa, idź kup te szybko te pole. Obok.
Czekaj, tylko sobie pieniądze dodam.
A gdzie jest Get Money?
Boże, słyszę gdzieś tą sześćdziesiątkę jak napiera.
Ty, daj mi pieniądze, to kupię te pole.
A jak tu się pieniądze dawało?
Yy, w ustawieniach.
O Boże, no nie gadajcie, że się zakopię.
Yy, czekaj tam. Ja pierdzielę, ile ja będę szedł.
Ty, no ale co ty robisz? Nie wyprzedzaj mnie. No kurwa, młody, weź graj realnie, no kurwa mać.
Ale on ma turbo!
<laughs>
On ma turbo!
Co mnie tego turbo interesuje? Turbo to mam w dupie jak bąka puszczę, kurwa.
I cztery na cztery!
O kurwa, dobra, czekaj. I tak dobra.
Dałeś te pieniądze?
Jak tu się pieniądze daje?
Mm.
Musisz najpierw mi dać osobne konto i uprawnienia.
Ile to pole kosztuje?
osiemdziesiąt pięć kafli.
Dałem ci. Kupiłeś?
Mhm.
O.
Ja tu dosypię za tobą. Ile masz procent?
pięćdziesiąt trzy.
Ja mam czterdzieści.
Ja się na spokojnie nawrócę. Tu se na was zaczekam.
Boże, jak ta czterdziestka dymi, to już chyba silnik do remontu jest. Tak mi się wydaje. Chociaż nie, bo na czarno kopci.
Ale to w każdym... Ty, ale to tak w sumie to w, w, w siedemnastce to każdy ciągnik tak dymi.
No gdzie? A mój Zetor?
Ale twój Zetor to on jest jeszcze konwers trzynastki. Co ty porównujesz?
Nie z, nie z trzynastki, tylko z piętnastki.
A pięćdziesiątka pi-, No właśnie, a pięćdziesiątka piątka to jest oryginalna kasztana.
No, no. Tak jak każdy inny polski mod.
No wiem, połowa za pod pierwszy z innego, ale jest git.
Do mnie nie możesz wsiąść. Bo się nie umyłeś.
Wiem. <laughs> Idę tutaj do największego czarnucha we wsi.
Boże.
Ale tutaj turbo gwiżdże.
No. Dobrze.
Maszyna gwizda, kierowca pizda.
<laughs> Tak.
A masz, a kierowca pizda.
No.
Jeszcze napęd masz z przodu?
Ile tam procentów macie?
Ja mam dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia. Ile ty tym jeździsz w ogóle?
piętnaście.
A ja czternaście.
Ej, w sumie uda się to pole zrobić na odcinku. Ono się wydawało duże, ale na dwa rozrzutniki to jest szybka akcja.
No.
Jo.
Jak skończymy jedną połowę pola, to dasz mi siekarnik
Dobra. A ty, FuriaN, ile masz procent?
No.
dziesięć.
Dobra, to ja idę powolutku sobie do mojego manitu.
Jak to nie ma nitu.
<laughs> Cię kur... Obryzgałem.
On lubi.
Kąpiel. <chuckles>
<laughs> Gówniana. Kąpiel w szambie.
Ale to wygl- ale to wygląda te pole, ja pierdyle. <chuckles>
No spoko, my się porozcinaliśmy.
No to
Ty, dawać podjedźcie tu. Chłopaki, żebyście nie wjeżdżali na gospodarkę, pojedźcie tu, podjedźcie, patrzcie.
Ja to widzę. <chuckles>
Dobra, niech już wysypię do końca.
E, chłopaki, patrzcie.
Jadę.
<laughs>
Dobra.
Ale tutaj twój Zetor jest głośny.
Dlatego ja se grę przyciszyłem. Co ty robisz?
Dawaj tu. Bo mi się nie chce tam później kręcić tym. A tamten zanim przyjedzie, to człowiek.
Ta mam tu tak... Ej, dobra, sto procent na razie.
Nara. Mogliśmy trochę mniejszy chwytak wziąć.
Nie ma. Pod ładowarkę nie ma mniejszych.
Nie ma?
Dobra, w sumie to też jest nasze pole, to ja tu se przejadę od razu. Tutaj tą część mamy skończoną. O Boże, nie mogę, jak ta czterdziestka kopci, trzydziestka, pięćdziesiątka piątka znaczy.
pięć, pięć, pięć. siedem, siedem, siedem. Uprzejmie donoszę, że mój kolega jest kapusiem. <laughs>
Zadzwoń i się spytaj, czy można w niedzielę niehandlową donosić.
Dzisiaj niedzie... <laughs> Ty, ty, dzisiaj niedziela handlowa, a więc można donosić.
Jak dzisiaj jest poniedziałek. Wtorek. Nie. dwudziesta druga, dwudziesta trzecia
Poniedziałek.
Śmieję się.
dwanaście.
Nigdy nie oglądałeś Janusza Polskości?
Nie.
Ja oglądałem.
Czekaj. No, co tam było?
Ty młody, ja tu ten środek już zakończę jakby. Także.
Czekaj, muszę, ja sobie muszę zobaczyć, jak ja tam mam, mogę jechać. Dobra, wiem, jak jechać trzeba jechać.
Johnson, dasz się przejechać na polu?
A to tam za pięćdziesiąt złotych blikiem. To eksportowy to-, towar jest.
Nie, nie przelewaj mu, bo on na skrzynki przewali.
<chuckles> Tak, to nie ja, to nie ty, to nie ja.
Co?
YouTube'a, to nie ty. Nie, dobra, dobra, nie, ja się nie odzywam.
No to nie ja, no. Masz rację.
<chuckles> Ja się nie potrafię mówić o tej godzinie.
Gdy chciałeś komuś pociść, ale zaorałeś sam siebie. Ej, gdy chciałeś zaorać córkę sąsiada, zaorałeś sam siebie, o Boże. O mój Jezu. Tam takimi jakami to się nie przejmuj, bo tak jak będziemy orać, kiedy to się, wiesz, to się tam wymiesza, nie?
Nie.
Tak.
Panie.
Co ty lubisz, banany, ja?
Mi się wydaje, że za, że moja, że moja sąsiadka zaraz ucierpi nad głowicą.
Fajnie. Kurwa.
U mnie w ogóle już maskę u-, ukradli.
Ta, to poczekaj.
Że lepsze chodzenie miała.
No.
No.
O Boże, widzę ten ogień tam z tego wdechu. I tu nam taki kwadrat został. I... Aha, ty masz tam jeszcze do pojeżdżania, jo?
No.
Dobra. Ej, ja ogólnie nagrałem ten odcinek z trzynastki, czy nie? Nie.
Ja nie wiem.
Grałem.
Nie nagrałem. Nie udało się w końcu.
Nie nagrałeś?
Nie.
Aha.
No to możesz się pochwalić, co se kupiłeś. Kurwa.
Mikrofon, jak widać, dobrze mnie bardzo słychać.
Jak widać, tak go słychać.
Ciekawe.
Jak go widać, tak go słychać, nie?
Tego słychać. No jo. A więc, że wygląd do dupy, to i głos do dupy.
O Boże.
Się Furia lepiej nie patrz w yy, lewą stronę, jak będziesz rozrzucał.
W którą lewą?
To od sklepu.
Ale ja nie jestem przy sklepie, a tu ten kwadracik robię.
No to ci mówię, żebyś się nie patrzył. Bo ci oczy będą boleć.
O, co odjebaliście z tą pięćdziesiątką piątką?
Nic.
Co?
Boże.
Nic. Ja mówię, że...
Dawaj, zamienimy się. Jak chcesz.
Ile masz procent? To wyjeździ ten obornik do...
pięćdziesiąt.
Ile?
pięćdziesiąt.
O Boże, ja mam dwadzieścia dwa.
No to jak chcesz, to czekaj, to ten obornik wyjeżdża do końca i se pojedziesz załadować, a ja za ten czas będę robił tamtą. I to będzie taka zmiana na bociana.
Dobra.
Że jest. Pozycja na bociana, chłopie.
Ale myśmy
Na jednej nodze. Icha, icha, chłopie. Takimi tymi mijakami to się tam nie przejmujcie, bo to i tak to tam pierwsza warstwa dopiero. Jeszcze trzy warstwy pójdą.
Teraz pojedziemy drugą.
Zaraz to my pojedziemy na Oją, bo mnie yy, kurwica boska bierze.
Gdzieś ku- kuchni.
Jak sobie pomyślę, ile odcinków poszło w pizdę.
Dobrze, że ty mnie nie widzisz.
A, ale bym nagrał.
Aha, ty, to ma pięćdziesiąt pięć. Czemu nic nie gadasz?
No to mówiłem, że mam pięćdziesiąt pięć.
Dobra.
Albo pięćdziesiąt. Nie pamiętam już.
Ty, to ma napęd na cztery buty? Ta, o
No.
O.
kurwa. Ale burżuazja. Skąd masz taką sześćdziesiątkę?
Z Afganistanu.
Co, skąd?
Afganistanu kupiliśmy. Od...
Jest.
Boże, jak napierasz tym zatorem. Gdzie ty nim jesteś? Aha, jedziesz tam. Z, Afga- z Afganistanu, a polskie stare blachy masz. Pewnie kradziona.
No. No.
Boże, jak czarno. Ten dym jest czarny.
Ej, czekaj, zos- zostaw to.
Co wy robicie?
Mewa.
Ej, czemu tam stoi jakiś zetor na gąsienicach?
Daj mi tego.
Aha, trzeci zestaw, tak? Do pomocy.
To ci się tylko tak wydaje. Tak, tak. To ci się tylko wydaje, nie?
Okej, okej.
<chuckles>
To kto będzie ładował?
Jak będzie trzeba, to podjadę.
Mhm.
Po prostu jak ci się skończy ten, to powiedz, to ja ci dam Zetora. Ja sobie pięć piątkę, bo ja...
Zetor do lasu na polu.
No. A jak? Przynajmniej się nie kopię.
Czemu ty aż tak pole ściąłeś?
To.
No mewa.
A tak. I tak nasze.
Mhm.
Nieużytki. Ładnie zabronowane.
Nie nasze, tylko moje, proszę bardzo. Tutaj uważaj na słownictwo.
No tak, bo ty sołtys wsi.
Ja, ja to jestem na nielegalu.
Kupiłeś za flaszkę wódki se sołtystwo i myślisz, że będziesz miał całą wieś.
Zaraz cię wydeleguję z tej wsi.
Że wiecie, zaraz Furian nie wydelegował w ciepłe kraje. Kończyło ci się?
Nie?
Ty skończył ci się obornik?
Nie, dwadzieścia procent. Tu na pełnej jest. Ja jechany pięćdziesiątką piątką turbo. Ej, bo duży ten, orientujecie, jakie województwa mają ten urlop? W sensie kurwa no. Ferie?
Lubelskie na pewno, wielkopolskie i jeszcze chyba podlaskie.
Ale, ale teraz czy będą mieli?
Teraz.
No to teraz Dolnośląskie, Małopolskie, kto jeszcze?
Nie wiem.
Ej, tu, tu trzeba dojechać jeden pasek, bo mi się skończy. Jedź tu z powrotem, Mewa. Tu masz, jak ja przyjechałem, tu.
Gdzie ty masz tam pięć piątkę? Daj ją, a ty se przejedź.
No znowu do tego łupa. Chłopco wszystko pootwierał. Że tu jebie w środku, kurwa, ja go pucowałem. Zamykać mi te drzwi. Tu ino dach miał być otwarty. Boże, jaka ta pięćdziesiątka piątka jest głośna. A gdzie on pojechał tym niebieskim? A on tam jeździ.
Tam jest Smurfem.
Twój smerfik, tak? No, fajnie się bawicie.
No.
A mocno się kochacie. <laughs>
Kierwa mi się na piątce skrzynia zakleszczyła.
To już w sumie nie masz chyba co ładować tego obornika.
Ty.
Ty skończyłeś ten kwadracik tam?
No.
No.
No to już nie masz co ładować. Zjeżdżamy na gospę i koniec.
Dobra.
Boże, jaki ten Zetor głośny niebieski.
Zaczekaj.
Chyba wydechu nie masz.
Obydwa te Zetory są głośne, bo mają supsur-, suprowskie wydechy.
Ty, tu chyba jest niezrobione. Czy zrobione? Tu jest niezrobione. Tu taki ten jest i trzeba tam z powrotem jechać. Dobra. To i z powrotem. I tu jedź, jedź obok mnie tu. Jedź z mojej lewej, no. Tu tego paska trzeba.
Nie świeć mi chłopie do kabiny, bo oślepnę i wypadek zrobię i co będzie?
FuriaN, na razie nie przyjeżdżaj na gospodarkę z nagrywaniem. To tak ci mówię, żebyś nie przyjeżdżał na razie. Bo chciałem postawić tam pięćdziesiątkę piątkę, gdzie powinna stać, no ale cóż.
Na głównie.
Ale mi się zblokowała. <laughs>
Dobra, to tam reszta tego obornika to wyciągnę, tam widłami się wybierze. Jadę już na gospę.
Lepiej nie jesz.
O Boże, ale go ściągło. Jaki kogut elegancki.
Czemu na, czemu na gospo nie mogę wjechać?
Co?
Pierdolę. Ty, a ty siejesz rozrzutnikiem po całym... O Boże. O Boże. Rozrzutnik wyłącz, może i zapieprzył o mój podwórko. Będę musiał z miotłą latać.
Ale jechany z zetorkiem. Oporowy zetor normalnie. Tak o. Serio? Co wy odpierdalacie? No serio?
Proszę pokazać tutaj widzom, gdzie myślę, że...
No nie no.
Czemu wypieprzyłeś go?
Jezu, pobawić się nagrywać. No.
Proszę pokazać widzom, gdzie się... Patrz, jak się ubija gówno.
Serio?
Patrz, jak ubijam gówno.
Gratuluję. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Do usłyszenia w kolejnym. Zostawcie komentarz, łapkę w górę bądź łapkę w dół, jeśli się nie podobało, suba z dzwoneczkiem.
Najlepiej w dół.
I do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie trzymajcie się, cześć.
Który może być za rok?
A co na maleko?
No weź się kurwa pożegnaj.
No bo... <laughs>
Pożegnaj się.
Ej, co?
Nara.
Na razie elo.
Cześć.